Siemano, siemano kochani. Dzisiaj coś dla mnie niebywałego. Jestem na pchlim targu. Ubrałem się na cebulkę, jak widać, jedna warstwa, druga warstwa, trzecia warstwa. I co? A właśnie się rozpakowuję. Tu mam takie jakieś tam paski, jakieś tam rzeczy. Trochę tutaj tego jest. <laughs> I tu, tu mam cały samochód. Na dachu nawet. Nie, to tutaj tędy nie przyjechało. <laughs> Tak to wygląda. Dobra, no to dalej się rozpakowuję, pokażę wam, o co chodzi. Dobra, u mnie powiedzmy, że coś tam jest wystawione. Teraz kolega prosił mnie, żebym przypilnował mu towaru. No to pilnuję. Jest tu wszystko po kolei u niego. Czyli warzywa i sprzęt. A u mnie książki, kółka, patelnie, ściski, paski, torby, telewizory dwa i wszystko inne. Jeszcze ciuchy muszę wystawić, bo tam mam ciuchy jeszcze. No. Zobaczcie, tu można totalnie wszystko kupić. Rewelacja. Jeszcze ktoś słucha tutaj Prodigy. Prodigy. No, są chłopaki. O.
Tak. Ten jest fajny bez usta akurat, on po Bluetoothie działa. Mam też tańszy ten. No nie, tak, ten, ale ten jest spoko, sam jeden sobie zostawiłem, korzystam.
Wreszcie u was jestem.
No nareszcie! Ileż można było czekać? Czekamy, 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 towar się sprzedaje, a ciebie dalej nie ma, no. Już się prawie zawiodłem.
Ale na szczęście tylko prawie.
No prawie, bo jesteś w końcu. Ale powiem ci, że dzisiaj trochę słabo.
No właśnie tak samo jak i u mnie.
No ale drona sprzedałem.
Co?
Kasku nikt nie chce, bym się go chętnie pozbył.
Co to, a, żuchwa z żuchwą, a to jest ten krosowy.
Krosowy, no. Tylko wiesz co, ja yy, miałem kupić motocykl, miałem go nie sprzedawać, ale wyjąłem sobie go z opakowania i on trochę, wiesz, yy, był matowy taki i się o takiego coś zrobiło i stwierdziłem, dobra, go sprzedam.
No za taką cenę? trzydzieści dziewięć złotych.
No właśnie dziwne, że dopiero stoi. Kilka osób się interesowało nawet za czterdzieści dziewięć.
O, jest.
Także no.
Nie no, jest ładny.
Używałem mój kask.
Ale jak mam mi, wiesz, gracić, to po prostu chcę się go pozbyć i już.
Nie. To wiadomo, o! Obuwie się wzięli.
Nie, przepraszam,
No.
sześćdziesiąt sześć wschodniwa.
Tu piękności. Tu jakie skarby kolega ma.
No, tylko że tu masz siedem S, czyli jakby to też inaczej liczysz, bo musisz to podzielić jeszcze przez siedem.
Siema. Pytacie.
No to jest pięć i jeden kilowatogodziny netto pojemności.
O!
I tą deklarowaną pojemność uzyskuje pewnie. A to jest liczone, słuchaj, bo producent podaje pracę ogniwa w zakresie między trzy przecinek trzy a cztery piętnaście woltów.
O! Twoja pucha?
Nie.
Ktoś mi zostawił.
No. Piękne szkło. M jeden, małe, drugie.
Mam jakichś tam znajomych, którzy są majętni na przykład, czy robią coś, tak? Bo niekoniecznie to musi być.
O. Jak widać, koniec targu. Dobra, tak to właśnie wygląda. sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście dziesięć, dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, trzysta, coś takiego. Plus jeszcze za zakupy za pięć dyszek. Pozdrawiam panie, który był obok mnie ze słodyczami. Wspaniały sernik razem z tofi był od nich. No i co? Powiem wam tak szczerze, naprawdę się według mnie opłacało. Fajny był bazarek, fajni ludzie. Pozdrawiam serdecznie też pana Tomka obok, który był na warzywach, sprzedawał te warzywa. Było bardzo fajnie. Dobra, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, a ja dalej jadę do domcia. Siema. Znaczy w sumie już jestem w domu. <laughs> Siema.